W chwili, gdy nagrywam ten materiał, minęło ponad pół roku od najazdu Rosji na Ukrainę i wiele już zostało powiedziane na ten temat, aspekty polityczne, militarne, społeczne, etc., etc. Ja jednak w ramach luźnych gadek na kanale Oblicza Historii pragnę skupić się dziś na tym, co czasami dostrzegam w różnych debatach, czy w komentarzach na YouTubie, na Twitterze, czy w innych miejscach, mianowicie na przyrównywaniu wojny na Ukrainie, różnych jej aspektów z kampanią wrześniową z 1939 roku. Jak bardzo szkodliwe i złe to są porównania, przyrównywania i jak mocno wpływają na nasze postrzeganie tej wojny, jak bardzo często wypływają w nich pewne fobie, kompleksy, negatywne odczucia i generalnie różne mity wyznawane przez niektórych Polaków. O tym jest dzisiejszy odcinek Luźnych Gadek. Na początku skupmy się na przyczynie wojny, a raczej na celach agresorów w tych dwóch wojnach. I tu jest pierwsza taka diametralna różnica między tymi konfliktami. Bo czego chce Putin? Putin chce ludzi. Demografia rosyjska przeżywa gigantyczne problemy, stąd zapewne pomysł tego bandyty, by zmienić władzę w Kijowie, a potem w ramach tego ruskiego miru zawrócić Ukrainę z kursu na zachód. On liczył pewnie na to, że społeczeństwo ukraińskie się okaże bierne i taka ot szybka wojenka, zmiana władzy na prorosyjską i jeśli nie aneksja, to stworzenie takiego państwa na kształt Białorusi z Ukrainy. I takie zasilenie rosyjskiej demografii kilkunastoma, kilkudziesięcioma milionami ludzi, którzy będą tam pracować, no, dzięki którym Rosja trochę odwlecze tę swoją katastrofę demograficzną. Natomiast czego chciał Hitler? Ten się nie bawił w żadne zmiany władzy, ja powiem tutaj bardzo brutalnie. Polacy mu byli potrzebni co najwyżej do roli parobków, on potrzebował Lebensraumu, czyli tego miejsca do życia dla Niemców i tyle, i koniec. I w jego wizji tego niemieckiego świata nie było miejsca dla Polaków, czy Żydów, czy innych narodów słowiańskich w jakiejś dłuższej perspektywie. Po prostu nie było. On tych ludzi chciał wymordować, on chciał tu po prostu mieć miejsce dla Niemców i koniec, i tyle. Nie byli mu do niczego potrzebni. Więc skoro te powody mamy już omówione, wojna wybucha. No i ktoś powie tak, okej, są czołgi, są samoloty, dalej króluje artyleria, nihil novi, było jak było. No, nie do końca. I taka szybciutka, naprawdę krótka charakterystyka to wygląda mniej więcej tak. W 1939 roku jedna armia, czyli niemiecka, na wskroś nowoczesna, posiadająca miażdżącą przewagę w każdym zakresie, jakość, technika, nasycenie sprzętem, liczebność, łączność, logistyka, no wszystko. Tak naprawdę w kilka, kilkanaście dni biła jak chciała, gdzie chciała, no może poza paroma lokalnymi sukcesami bardzo dzielną armię polską, która była przestarzała, źle dowodzona i zwyczajnie mówiąc no po prostu dużo słabsza.
I okej, możemy tutaj mówić, że w niektórych punktach ta obrona trwała aż do października. Tyle, że to były takie wyizolowane punkty oporu. I nawet ten zwrot zaczepny nad Bzurą to został zahamowany przez Niemców w parę dni. To nie była jakaś gigantyczna kontrofensywa, która mogła przechylić szalę zwycięstwa albo nawet przedłużyć tę obronę o jakiś jeszcze miesiąc. No nie było po prostu takiej możliwości. Niemcy byli zbyt potężni. W 2 tygodnie Niemcy byli pod Lwowem, otoczyli Warszawę, lotnictwo nasze po paru dniach przestało się kompletnie liczyć. Niemcy sobie latali, robili w powietrzu co chcieli, jak chcieli, gdzie chcieli. I ten niemiecki blitzkrieg, czyli taka taktyka brania polskich oddziałów w kotły, takie szybkie niszczenie ich, przerywanie dostaw zaopatrzenia, ataki na logistykę, niszczenie czy nękanie maszerujących oddziałów, to się w zupełności sprawdziło. Niemcy nas pokonali szybkością, manewrem, siłą ognia tej wojny. Po prostu Polska nie mogła wygrać, bo nie była kompletnie przygotowana na coś takiego, na taką intensywność działań zbrojnych. Po prostu nie było żadnej możliwości. Do tego jeszcze władze państwowe. No, władze państwowe bardzo szybko wyjechały ze stolicy. Wielu generałów potraciło głowy, krótko mówiąc, czy to generał Bortnowski, czy to generał Rómmel, czy to generał Dąb-Biernacki. No, przykro mówić, ale to była całkowita klęska. Całkowita klęska strony polskiej, całkowita, bolesna i totalnie nieunikniona. Tymczasem w tej obecnej wojnie na Ukrainie mamy jak dotąd tak naprawdę, czyli do momentu, gdy nagrywam ten materiał na początku września 2022 roku, mamy tak naprawdę dwie wojny. No już pomijam te pierwsze starcia z 2014 roku, całą tamtą operację, bo to jest tak jakby całkowicie inna historia, liczy się to, co jest teraz. I pierwsza ta wojna to są, pierwszy ten element wojny to są te działania rajdowe Rosjan. Ktoś powie, mamy Blitzkrieg. No nie, bo po pierwsze Rosjanie uderzyli zbyt małymi siłami, nie wywalczyli przewagi w powietrzu, nie wzięli w żaden kocioł tych obrońców. Logistyka, dramat, ruski bardak, tak nieładnie mówiąc. Nie zdobyto Kijowa, gdzie cały czas przebywały ukraińskie władze, co należy bardzo szanować, zwłaszcza postawę prezydenta Zełenskiego. Nie zdobyto Czernichowa, nie zdobyto Sum, padł Mariupol, ok, ale po gigantycznych stratach Rosjan. I tylko to wyjście Rosjan za Dniepr, tam w okolicach Chersonia, no tam nie wiem, czy tam była jakaś zdrada, czy panika u obrońców, tego się dowiemy pewnie po wojnie, no tam teraz jest kontrofensywa, więc zobaczymy, jak to będzie wyglądać. Natomiast druga część tych działań, tą, którą mamy tak naprawdę do dziś, to jest ta wojna niemalże pozycyjna, jak w Wielkiej Wojnie, gdzie Rosjanie tam zdobywają miejscami teren, ale te straty są ogromne, no po obu stronach. Główną rolę pełni artyleria, gdzieniegdzie jakieś lokalne kontrataki. Nie można tego porównać do wojny w 1939 roku, bo tam po prostu Niemcy mieli wszystko opanowane do perfekcji. Chociaż to było takie, powiedzmy, próba generalna tego Blitzkriegu. Bo o co chodzi? Mieli rozwinięte zaplecze, czyli ten drugi rzut. Mieli świetnych dowódców. Mieli przewagę w powietrzu, którą bardzo szybko sobie wywalczyli.
I wiedzieli, gdzie i jak uderzać. Natomiast Rosjanie, no powiedzmy tutaj z tym dowodzeniem to wygląda to naprawdę źle. To znaczy, no dla nas, czyli dla wolnego świata, dla Ukrainy <laughs> bardzo dobrze. No i mógłbym tutaj długo jeszcze wymieniać te wszystkie różnice o tym, że armia ukraińska walczy według tych wzorców natowskich, a Rosjanie tak topornie walą tą artylerią, gdzie popadnie. Mógłbym mówić o roli dronów, roli zwiadu satelitarnego, roli wsparcia materiałowego państw NATO, ale o tym wam powiedzą znacznie lepiej na innych kanałach. Ja właśnie chciałem dojść do tego momentu, który wiele, naprawdę wiele razy dostrzegam w różnych dyskusjach na temat tej wojny. Po prostu ludzie, niektórzy mówią tak: Ukrainie to pomagają, a nam w 1939 roku nie pomogli. No nie, powiem tak. Nawet jeśli ktoś tak uważa, to niech doda, bo nie zdążyli. Jak już mówiłem, nasza armia w kilka dni od wybuchu pierwszej bomby lotniczej w Wieluniu była w głębokiej, niemal panicznej defensywie. Tam się po prostu front walił momentami. Często Niemcy byli szybciej na pozycjach, na które Polacy chcieli się wycofać. Po prostu byli zdecydowanie szybsi, zdecydowanie lepiej działali manewrem, zdecydowanie większą mieli siłę ognia, lepszą łączność, logistykę, wszystko. Natomiast Ukraina z wielu przyczyn, tak samo dzięki własnym przygotowaniom, wsparciu Zachodu, jak i tej niekompetencji Rosjan, trwa dalej i się dalej aktywnie broni. Ale okej, skupmy się na tej pomocy z Zachodu. Polsce choćby naprawdę Zachód chciał, to nie było jak pomóc. Po prostu myśmy tę wojnę za szybko przegrali, to po pierwsze. Atak francuski na okręg Sary też nie mógł się powieść tak od razu. Tam Niemcy wbrew pozorom, wbrew temu, co się mówi, mieli naprawdę niezłą linię obrony. Naprawdę mogli się tam aktywnie bronić. I to też nie było tak, że armia francuska była w momencie wypowiedzenia wojny Niemcom przez Francję i Wielką Brytanię, że ona była od razu gotowa do działań zaczepnych. No nie. Oni właśnie liczyli na to, że armia niemiecka ugrzęźnie w Polsce, że to będzie troszkę tak jak w I wojnie światowej, a tutaj się okazuje nagle, że przychodzą komunikaty, że Niemcy są już pod najważniejszymi ośrodkami miejskimi w Polsce. No jest problem. Do tego potem, że do Niemiec przyłącza się Związek Radziecki. Więc jest problem numer 2. Jeszcze Mussolini, o tym się też zapomina, ale no to też z armią włoską wtedy jeszcze nie wiedziano, że będzie walczyła, no powiedzmy, nie najlepiej. I też trzeba pamiętać o tym, że nasz kraj był otoczony 1 września z trzech stron tak naprawdę, czyli od zachodu, z terenu Prus Wschodnich z północy i od południa. Wszędzie tam byli Niemcy. Na wschodzie, jak się szybko okaże, Związek Radziecki. Jedyni nasi, powiedzmy, w miarę przyjaźni sąsiedzi to była Łotwa, no ale cóż nam Łotwa pomoże? No i Rumunia. No ale to też właśnie to mityczne przedmoście rumuńskie tak naprawdę nie miało szans być żadnym ostatnim bastionem obrony, bo nawet gdyby Zachód przez Rumunię nam dostarczał czołgi, samoloty, działa, no to przecież trzeba jeszcze szkoleń, żeby ci żołnierze zaczęli działać na tym nowym sprzęcie. No, nie wsadzi się żołnierza bezpośrednio do samolotu czy do czołgu i powie masz i walcz.
Bo problemy mieli nawet nasi piloci już doświadczeni w działaniach bojowych, mieli problemy z przesiadką na nowy sprzęt, czy to we Francji, czy to w Anglii w dalszym toku wojny. A co dopiero, kiedy by im się kazało to zrobić tak już na już się przesiąść na przykład, nie wiem, z PZL-P-11 do, nie wiem, do Hurricane'a. No nie, tego się po prostu nie da zrobić, to tak nie działa. Natomiast atak na Ukrainę, ja do dziś się zastanawiam, czemu tak się stało, nie wyszedł z kierunku białoruskiego, żeby przeciąć te linie komunikacyjne idące choćby przez Lwów. Tego ataku nie było. Nie wiem, czy to jest kwestia oporu armii białoruskiej, czy Łukaszenki, czy po prostu Rosjanie mieli zbyt szczupłe siły, żeby z tamtej strony też zaatakować. I tak naprawdę Ukrainie zostało pół kraju skomunikowanego dobrze z krajami NATO, które mogło być przez Rosjan co najwyżej ostrzeliwane artylerią rakietową, której też Rosja nie ma jakichś niewyczerpanych ilości. I tamtędy do dziś płynie taka rzeka uzbrojenia i tam się zapewne też szkolą ukraińskie rezerwy. Pokrótce już omówiłem te różnice w przyczynach wojny, w jej przebiegu, te kwestie geograficzne i teraz taka ostatnia bardzo ważna kwestia, naprawdę bardzo ważna, czyli uchodźcy. Naprawdę bardzo mocno współczuję tym ludziom, którzy musieli opuścić swoje domy, nierzadko swoje rodziny, nagle się znaleźli w obcym kraju, w obcym miejscu. No plusem, jeśli oczywiście można mówić o jakichkolwiek plusach tej sytuacji, jest to, że wielu Ukraińców ma samochody, są autobusy, transport, drogi. W drugiej RP mobilność ludności to była bardzo, była bardzo niewielka. Ile osób w miastach miało, nie wiem, motocykl, samochód, ba chociażby rower, żeby uciec przed zagrożeniem gdzieś dalej? No, mało kto tak naprawdę. To były towary premium. Stan dróg, katastrofa. Kolej, Niemcy atakowali dworce, węzły kolejowe, pierwszeństwo miały przecież transporty wojskowe. A ludność wsi też rzadko się decydowała na ucieczkę, bo oni żyli ze swoich pól. Po prostu była jesień, no. Chcieli po prostu żyć z tego, co wyprodukowali, a też trzeba pamiętać o tym, że no ci ludzie też nie mieli dokąd uciekać, bo tak naprawdę z każdej strony byliśmy otoczeni przez państwa albo wrogie, albo kontrolowane przez wrogów, więc to nie jest tak, że nikt nas tych Polaków nie przyjął. To też tak nie wygląda właśnie, bo ci Polacy nie mieli po pierwsze gdzie uciekać, a po drugie jak uciekać. I tak wiem, że ta moja taka luźna, krótka pogadanka nie wyczerpuje w żaden sposób złożoności tego zagadnienia, ale mam nadzieję, że niektórym uzmysłowi, że to są inne czasy, inna wojna, inne stosunki międzynarodowe, że się ścierają inne armie. Nie zmienia się niestety jedno, czyli okrucieństwo atakujących. Rosjanie byli okrutni w 1939 roku, Niemcy byli okrutni w 1939 roku, Rosjanie są okrutni dzisiaj i czasami jak się patrzy na obrazki z Mariupola, z Buczy, to człowiek się zastanawia po prostu, czy to są obrazki, które zna jedynie z kina i czy to się dzieje naprawdę. No niestety to się dzieje naprawdę i to jest naprawdę przerażające. To jest coś, czego się nie da słowami wypowiedzieć.
I ja z całego serca życzę Ukrainie, żeby przegnali ze swoich ziem tę barbarzyńską hordę, a Rosjanom, żeby się w końcu wzięli i opamiętali. I niech sobie puszczą piosenkę Maleńczuka Sługi za szlugi. I niech tak puszczają do oporu. Niby się mówi, że nigdy więcej wojen, no ale niestety te wojny znów przychodzą i dzieje się to, co się dzieje. I to jest po prostu straszne. I jeszcze tak na koniec jedna rzecz, która różni te dwie wojny, czyli odbiór tej wojny przez społeczność międzynarodową. W 1939 roku nie było social mediów. Ba, w ogóle jakiekolwiek media to były w powijakach. No, relacje z gazet, ewentualnie radio. Natomiast dzisiaj Ukraińcy świetnie rozgrywają tę kartę, powiedzmy, propagandową w tym pozytywnym aspekcie. Nagrywają filmiki, są piosenki, tak jak ta o Bajraktarze, są tacy cisi bohaterowie, jak ten piesek Patron, który tam pracuje razem z saperami. Sama postać Zełenskiego jest tak, świeci takim jasnym blaskiem, że facet, który był jakimś komikiem, aktorem, nagle jest wielkim mężem stanu i zamiast uciekać z atakowanego Kijowa, to mówi, że on nie chce podwózki, nie chce ewakuacji, tylko żeby mu przysłali amunicję. No zostają takie rzeczy, czy postawa tych obrońców z Wyspy Węży, nawet jeśli się okazało, że oni to faktycznie nie zginęli. Więc to są też istotne rzeczy, które działają na świadomość społeczności międzynarodowej i które kiedyś będą w filmach. Bo ja się założę, że kiedyś powstaną filmy, czy to o obrońcach Wyspy Węży, czy to o ataku na Kijów, czy to już taki bardziej pewnie film wojenny o tym, jak Pancerna Brygada chyba to była, ukraińska broniła Czernichowa. No to będą kiedyś, mam nadzieję, świetne filmy i mam nadzieję, że kiedyś będziemy je oglądać w spokojnych czasach. Dajcie znać w komentarzach, czy wy sami, tak jak ja, uważacie, że nie ma sensu przyrównywać tej wojny na Ukrainie z kampanią wrześniową, albo może jeśli uważacie inaczej, to dlaczego? Zostawcie łapkę w górę, jeśli ten odcinek Luźnych Gadek Wam się podobał. Zapraszam do subskrypcji mojego kanału i do usłyszenia w kolejnym odcinku podcastu Oblicza Historii.